Dzień dobry, witam Was serdecznie w jednym z ostatnich odcinków dziennika budowy apartamentów X Y Z w Szczyrku. W tym odcinku pokażę Wam, co mamy zrobione, zrealizowane. Obiekt generalnie jest, można powiedzieć, skończony jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. To, co nam zostało, to tak naprawdę odbiory, zagospodarowanie dookoła budynku, w sensie posadzić trawę, dokończyć parę rzeczy na restauracji, no i przede wszystkim dokończyć sprzątanie. Część obiektu, tak jak apartamenty, część klatek jest już, jest już posprzątana. I właśnie w pierwszej kolejności w tym filmie pokażę właśnie te części, ale zaprowadzę Was także na basen, zaprowadzę Was także do restauracji, do garażu. Pokażę Wam takie miejsca, których normalnie w hotelu, w obiekcie nie zobaczycie, a które są i które składają się na ten obiekt. Nie wszędzie będzie czysto, ładnie, gdzieniegdzie będzie jeszcze ten cały budowlany nieporządek, ale tak to jest. Sprzątanie takiego obiektu w naszym przypadku trwa miesiące. Jest to trochę tak, że w jednym miejscu się posprząta, w kimś, w drugim ktoś inny jeszcze przyjdzie, nabłoci, coś tam zrobi, przymłotkuje i tak dalej, więc tak to trochę jest. Ale cóż, nie przedłużam, zapraszam Was do zobaczenia tego, co mamy zrobione. No cóż, chcąc dojść do apartamentu, trzeba zacząć od windy. Winda jest prawie skończona, to znaczy trzeba ją jeszcze wyważyć, ale jest już, że tak powiem, działająca. Wychodząc z windy zobaczymy co? No zobaczymy korytarz. Następnie mamy piękne drzwi, drzwi na zamek szyfrowy. Drzwi są z okleiny drewnianej. Producentem jest Porta. Zapraszam Was w pierwszej kolejności do takiego apartamentu, który jest z antresolą. Zawsze staram się, aby te górne lokale mieszkania taką antresolę miały i wykorzystywały ją. Daje to taką przestrzeń trochę w pomieszczeniach, a i jakieś dodatkowe też czasem miejsce do spania. Tak wygląda apartament w środku. Mamy aneks kuchenny, mamy szafę, mamy telewizor, czyli to, co niezbędne w takim apartamencie. Znajduje się także sypialnia.
Widoki myślę, że są całkiem fajne. Praktycznie każdy apartament ma mniejszy lub większy widok na góry. Dzisiaj pogoda może tego nie pokazuje. Część z nich ma widok na stok, a także na pobliską kolej gondolową. Apartamenty są pomyślane w ten sposób, aby można było samemu przygotować posiłki, samemu też te posiłki sobie na miejscu tutaj zjeść. Stąd mamy aneks kuchenny, stąd mamy krzesła i stół. Natomiast ponieważ apartamenty nie są za duże, a staramy się wykorzystywać każdy tutaj, każde miejsce, stworzyliśmy taki pomysł biurek, które znajdują się właśnie pod telewizorem. Są to biurka rozkładane, na których można spokojnie sobie przyłożyć krzesło, można położyć swojego laptopa, a także podłączyć się do szybkiego internetu, bo każdy, każdy z pokoi poza Wi-Fi posiada jeszcze dostęp do, do szybkiego internetu, takiego na łączu stałym. No i co? Można, można zdalnie pracować całkiem dobrze. Każdy z apartamentów, bo są apartamenty i pokoje hotelowe, posiada dodatkowo sypialnię. Sypialnia no to dwa łóżka, nasz lokalny szczyrkowski motyw, lampki. I tak pokrótce, pokrótce wygląda. W apartamentach będą jeszcze dołożone różne dodatki, jeszcze poduszeczek trochę będzie, jakieś inne rzeczy. To te rzeczy już są pozamawiane, jadą. Te krzesła, które w tej chwili tu widzicie, to są krzesła na balkon. Ponoć jechały aż z Finlandii do nas, także trochę takich różnych rzeczy ciekawych mamy. Tutaj pokój taki troszkę mniej posprzątany, to znaczy on posprzątany jest, ale dla potrzeb zdjęć nie są pościągane folie. No tak po prostu przygotowany jest w tej chwili, przygotowany jest w tej chwili do tak naprawdę wejścia ostatnich rzeczy. Sterowanie w pokojach będzie odbywać się za pomocą tabletów. One jeszcze w tej chwili nie są podłączone, no ale będą tak zlokalizowane właśnie na ścianie przy wejściu. Będzie można się zameldować, wymeldować, dowiedzieć się, co ciekawego w recepcji, co ciekawego w restauracji. W ten sposób to będzie funkcjonować.
Część pokoi, tak jak mówiłem, posiada dodatkowy pokój hotelowy, ale jest to tak pomyślane, żeby można było wspólnie na przykład z rodzicami czy z dziećmi przyjechać. Dlatego znajdują się wspólne drzwi w takim pokoju, ale też każdy z nich ma swoje oddzielne wejście. Dzięki temu można wypoczywać osobno, a jednak, a jednak razem. Taki pokój hotelowy składa się z łóżka, z szafą, lodówką, telewizorem, dwa miejsca do jedzenia posiłków dodatkowe. Niestety nie ma w nich balkonów, no ale tak akurat bryła budynku nam pozwalała. W aneksie kuchennym znajdują się oczywiście wszystkie ważne rzeczy do zjedzenia i gotowania. Znajduje się także kuchenka mikrofalowa. Znajduje się płyta, na której możemy sobie co nieco ugotować. A także to, co myślę będzie bardzo istotne też dla przebywających tu gości, a co tak naprawdę jest wynikiem rozmów z klientami, zmywarki. Każdy apartament posiada swoją własną zmywarkę, w której można umyć naczynia. Oczywiście jest też lodówka, akurat w miejscu tutaj tym. No tak wygląda kuchnia. Schodząc po schodach mamy klatki schodowe. Ładnie nam się zapalają. Windy, różne, różne, różne rzeczy. Schodzimy sobie niżej. Mamy jakąś tutaj część zagrodzoną, ale to dlatego, że nie dlatego, żeby tutaj za dużo ludzi nie wchodziło. Mamy też takie apartamenty, które na przykład są z ogródkiem. Będzie sobie można na nich wypoczywać. Zobaczcie, jak tu jest wysoko w tych apartamentach. To wynika z tego, że to wynika z tego, że parter w budynku, gdzie jest basen, musi być po prostu wyższy. No więc wyższy po prostu jest. Układ bardzo podobny, czyli mamy znowu aneks kuchenny, mamy sofę, telewizor, sypialnię. Tak to po prostu wygląda. Wracając na parter, troje drzwi. Po lewej stronie drzwi pokazują nam kotłownię naszą, miejsce, gdzie będzie, gdzie będzie ciepło i ciepła woda. No jest, jest rozbudowana. W takich dwóch zbiornikach będziemy przygotowywać ciepłą wodę.
Tak to wygląda. Kolejne pomieszczenie to nasz basen z sauną. Jest i toaletka. Wiadomo, musi być. Mamy tutaj umywaleczkę, sprzęty dobre, Duravity, Kludi. Do sauny mniej więcej. Może nie będziemy wchodzić, ale też bardzo fajna, ładna, w dobrym standardzie zrobiona. No i to, co tygrysy lubią, a mianowicie basen. Na razie jeszcze nie jest basen napełniony, ponieważ miejsca jakby obok wody nie jest jakoś za wiele. Wymyśliliśmy takie rozwiązanie, że będziemy sobie siedzieć na pufach. Te pufy tutaj na razie w tej chwili sobie leżą w basenie. To są włoskie pufy z firmy X-Puff. Fajne są, po prostu fajne i myślę, że będziecie z chęcią wypoczywać na tym basenie. Drzwi numer trzy to drzwi do piwnicy. Tu trochę jeszcze jest nieporządku, może mamy zrobioną nową podłogę, ale z garażu cały czas korzystamy oczywiście. Więc wygląda to w ten sposób. Tutaj mamy armatkę, bo jak pewnie wiecie, będzie u nas też nieduży stok nasz własny, taki narciarsko-saneczkowy. O, ilość instalacji hydraulicznych, szczególnie na suficie, jest bardzo duża. Tak pokrótce wygląda nasz garaż podziemny. Miało być coś, czego normalnie nie widzicie i tutaj pierwsza z takich miejsc i rzeczy, a właściwie druga, bo była kotłownia, to jedna z wentylatorowni. Jest wielka, a to jest ta mniejsza. Klapy pożarowe. Zaplecze basenu, filtr, pompy, uzdatnianie wody, lampa U V, a także zbiorniki. Po co to są zbiorniki? No jeżeli wchodzicie do wody, woda z basenu jest wylewana. Jeżeli z basenu wychodzicie, tą wodę, która była wylana, trzeba uzupełnić. Stąd takie zbiorniki. Kolejne miejsce, do którego normalnie nie wejdziecie, nie zobaczycie. A więc zaplecze naszego basenu. Wszystko zapakowane, no ale tak to jest. Tak wygląda nasza narciarnia. Narciarnia to obowiązkowa rzecz w górach, więc, więc, więc jest i u nas. Myślę, że w sezonie zimowym będzie bardzo mocno, intensywnie uczęszczana.
Spojrzenie na garaż jeszcze z drugiej strony. Garaż jest mega duży. Oto nasza kuchnia. Miejsce, gdzie będzie przygotowywana żywność. Niestety nie mamy tutaj podłączonego mocnego światła, więc jest trochę jeszcze ciemno. Ale myślę, że wygląda bardzo fajnie nawet w tym świetle, w którym tutaj jest. Już teraz zapraszam Was do naszej restauracji i kuchni. A oto nasza druga wentylatorownia. Ta jest większa, bo tak składająca się z dwóch modułów. No i dzięki temu powietrze też jest w obiekcie dobrej jakości. A tutaj taki na przykład separator tłuszczów. W recepcji restauracji mamy jeszcze trochę nieładu, nieporządku, ale no tak to na budowie jest, że wychodzi się z pewnych pomieszczeń, przerzucając rzeczy do pozostałych. Tak wygląda nasza restauracja. Częściowo są już zamontowane drewniane mozaiki. Mamy tutaj także przygotowane kafle. Na suficie mamy takie półki na kwiaty. Więc myślę, że restauracja będzie całkiem ładna. Między budynkami znajdują się łączniki, którymi można przejść. Tu jeszcze jest trochę nieładu. I jesteśmy przy basenie. Jeden z apartamentów w budynku Y.
Kolejny apartament w budynku Y środkowym. Teraz nie widać, ale stąd jest przepiękny widok na Skrzyczne. Apartament z potężnym, pięknym oknem, z antresolą. Możemy sobie przejść do apartamentu obok, gdzie z kolei też mamy bardzo fajny widok na zieleń i na kolej gondolową. No dzisiaj nie chodzi, ale, ale oczywiście jest. Oczywiście mamy też sypialnię. Tutaj trochę bardziej są pozasłaniane zasłony, więc może troszkę wydaje się, że jest ciemniej, ale tak naprawdę jest podobnie. No i widok z kolei na drugą stronę. Nie mogę się doczekać tej zieleni. W budynku X będziemy dopiero zasłony wieszać po świętach. No tak wygląda przykładowo apartament właśnie taki sam jak wcześniejszy, który patrzyliście, ale bez zasłon, z samymi ścianami betonowymi. No, poza tym jest dokładnie to samo. Sypialnia kolejnego apartamentu w budynku X. Układ bardzo podobny. Korytarz w budynku X. No, tak niczym się nie różni od pozostałych, poza tym, że windy są z drugiej strony. No i zejście do recepcji.